Witajcie, witajcie na kolejnym filmiku omawiania kart Tarota. Dzisiaj Atu dziewięć, czyli pustelnik. Pustelnik jest kartą, w sumie jedyną kartą taką bardzo neutralną. Do czego zmierzam? E, ogólnie pustelnik oznacza zarówno mędrca, kogoś o dużej wiedzy, o dużym doświadczeniu, który mógłby nam pomóc, ale właśnie pustelnik to osoba, która jest samotna. Samotna, ponieważ um, taką drogę sobie ta osoba obrała. Czyli z wyboru ta osoba jest samotna, aby poszukiwać to, na czym tej osobie zależy. To jest poszukiwacz, to jest badacz, ale działający w pojedynkę, taki, taki troszkę samotny wilk. Jeśli chodzi o rozkłady tarota, ta karta mówi o tym, że my się odsuwamy w cień. Chcemy być po prostu samotni. Albo po prostu jesteśmy samotni. Ale mm, pamiętajmy, że laska i e, ta latarnia, którą mm, dzierży pustelnik, e, służy do badania e, drogi, po której dążymy. Laską sprawdza, czy nie ma jakichś przeszkód. Latarnia daje mu światło, rozświetla drogę, po której dąży. Jest to człowiek bardzo inteligentny, badacz, um, ale jeśli chodzi o um, rozkłady, po prostu oznacza samotność, separację od innych, alienizację nawet. Także tak się prezentuje karta pustelnika.